Proszę Państwa, jestem tutaj już długo w tej partii i w partii, która tworzyła tą partię, także idea cały czas. I nigdy nie szliśmy tak szeroko do wyborów. Nigdy nie było tyle ludzi zaangażowanych. I chciałbym Państwu opowiedzieć taką śmieszną historię. Może nie śmieszną. Mój ojciec był leśnikiem i kiedyś zaprowadził mnie nad jezioro, do lasu i pokazał mi gniazdo drozda. Taka duża filiżanka ulepiona z gliny i z trawy. I ja co jakiś czas tam chodziłem, podglądałem te ptaki, któregoś dnia one wyszły na gałąź. Rodzice przylatywali i dokarmiali je ciągle. Ale w pewnym momencie przyleciał ojciec i rzucił się wściekle na te pisklaki. Ja chwyciłem gałąź, wystraszyłem tego ojca, poszedłem do domu i mówię ojcu, że taką sytuację widziałem. A ojciec mówi, coś ty zrobił. A ja mówię, tato, dlaczego? Wyobraź sobie, że ten drozd przymuszał te swoje dzieci, żeby zaczęły same latać. I dlaczego mówię o tym? Proszę Państwa, na naszej konwencji nie było prezesa. Konwencja nam wyszła. Wyszło nam wyjątkowo. Proszę Państwa, zauważyłem od pewnego czasu, że prezes jeździ mniej i będzie jeździł jeszcze mniej. Z jednego powodu podstawowego. Po prostu coraz więcej osób, miejsc chce, żeby odwiedzał ich, a tego się nie da zrobić, bo prezes ma jeszcze inne obowiązki. Nie wiem, czy zauważyliście, że na jego Facebooku on zamieścił swoją starszą fotografię. Jakby dał nam do zrozumienia, że coś przez to nam mówi. I słuchajcie, uważam, że on jak ten drozd nauczył nas w tej chwili już latać. Może niezgrabnie skaczemy jeszcze po tych gałązkach, ale to myśmy tutaj taką szeroką ławą poszli, to myśmy zrobili tą kampanię, zrobiliśmy ją, uważam, bardzo dobrze. Nie mam żadnych zarzutów, bo tyle osób, tylu amatorów, którzy tutaj się tak mocno napracowali
Sprofesjonalizowali się.
i sprofesjonalizowali się, tak? Słuchajcie, po prostu jest ogromnym sukcesem i uważam, że to rewelacyjny początek naszej drogi.